Zdarza się, że spotykamy wewnątrz opony pęknięty wkład w miejscu wykonania naprawy. Przyczyną pękania wkładów radialnych wewnątrz opony jest zła jego pozycja. Aby prawidłowo spozycjonować wkład w oponie, wystarczy wykorzystać szablon, który znajdziemy na pudełku z wkładami. Po wycięciu z pudełka szablonu uzyskujemy doskonałą formę do określenia powierzchni i jednocześnie w centralnej części szablonu okienko pozwala zoptymalizować położenie wkładu w miejscu wykonywanej naprawy. Okienko to nie jest wyznacznikiem wielkości możliwych do wykonania napraw, a jest tylko i wyłącznie wyznacznikiem strefy w celu optymalizacji położenia wkładu wewnątrz opony. Pokażę teraz w praktyce, na czym polega wykorzystanie potencjału, jaki daje szablon. Gdyby zastosować naczelną zasadę środek uszkodzenia, środek wkładu, to właśnie w tym momencie i przy tym uszkodzeniu wkład znajdzie się w pozycji najbardziej niekorzystnej, jaką sobie możemy wyobrazić. Realnie we wkładzie naprawczym ta jego część zawiera wszystkie końce kordów, które wzmacniają ten wkład. Ta strefa wkładu musi być wyeliminowana z pozycji barku i z pozycji najbardziej zdeformowanego elementu ściany bocznej, jakim jest strefa przejściowa między strefą stopki a ścianą boczną. Wykorzystując potencjał szablonu, mamy informację, jak wysoko do góry i jak daleko w dół mogę manewrować wkładem, aby znaleźć dla niego pozycję optymalną. W tym momencie podnosimy wkład naprawczy tak wysoko, aby uszkodzenie zaczynało się w okienku centralnym i wtedy ta słaba część wkładu znajdzie się na strefie stopki, a dolna słaba część wkładu znajdzie się na strefie powyżej barku. W takiej to pozycji środek wkładu wyznaczamy po jego zoptymalizowaniu. I dopiero teraz wyznaczamy powierzchnię do szorstkowania. Powierzchnia wyznaczona szablonem w stosunku do realnej wielkości wkładu jest minimalnie większa, co zapewnia nam bezpieczeństwo podczas jego zabudowy. Aby zminimalizować ryzyko powstających problemów z Waszymi naprawami, mam tu na myśli pękające wkłady, sugeruję zastosowanie szablonu, aby zawsze pozycja wkładu była optymalna.